Claire stała przed swoją sztalugą z pędzlem w ręku, wpatrując się w płótno przed sobą, ale jej umysł był gdzie indziej. Delikatny szum jej pracowni, miękkie promienie porannego słońca wpadające przez okna, powinny zapewnić poczucie spokoju. Jednak gdy zanurzała pędzel w żywych kolorach, nie czuła nic poza pustką. Jej myśli powędrowały do Daniela, jej męża od 6 lat, który w tym momencie był prawdopodobnie w swoim biurze, pochłonięty spotkaniami korporacyjnymi. Próbowała przypomnieć sobie ostatni raz, kiedy naprawdę na nią spojrzał. Ostatni raz, kiedy dzielili coś więcej niż przelotne spojrzenie, więcej niż roztargniony pocałunek, zanim wyszedł do pracy. Ostatni raz, kiedy dzielili intymną chwilę, emocjonalnie lub fizycznie, wydawał się być całe życie temu. Jako niezależna artystka, Claire zawsze znajdowała ukojenie w swojej sztuce. Ale ostatnio nawet to wydawało się ucieczką od rzeczywistości, której nie mogła już stawić czoła. Już dawno przyzwyczaiła się do cichej samotności, która wypełniała ich dom. Odgłos nieobecnych kroków Daniela w korytarzu był wyraźnym przypomnieniem przepaści między nimi. Mimo to trzymała się myśli, że w jakiś sposób wszystko się poprawi, że pewnego dnia wróci do mężczyzny, w którym się zakochała. Nie chodziło o to, że Daniel był okrutny, był po prostu odległy. Był menedżerem korporacyjnym, człowiekiem pochłoniętym swoją pracą. W miarę upływu miesięcy stało się jasne, że praca nie była już dla niego tylko źródłem dochodu. To był jego świat. Żył dla swojej kariery, a Claire, jak się wydawało, była tylko dodatkiem. Ale Claire nie była bez winy. Ona również wycofała się, zamykając się w swojej sztuce, w swoim własnym świecie. Przestała oczekiwać czegoś od Daniela, przestała wierzyć, że może się zmienić. Przyzwyczaiła się do cichej nieobecności, która wypełniała ich dom, jakby była niezbędną częścią ich związku. Ale kiedy poznała Ryana, wszystko się zmieniło. Zaczęło się dość niewinnie. Claire zawsze chodziła na siłownię, aby zachować pozory dobrego samopoczucia fizycznego, cichej ucieczki od myśli. Ryan był osobistym trenerem, typem mężczyzny, który promieniował pewnością siebie, siłą i spokojną intensywnością. Nie był szczególnie przystojny w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Miał surowy, atletyczny wygląd, jego opalona skóra była naznaczona latami treningu, a jego ciemne oczy były skupione. Ale to jego obecność, sposób, w jaki sprawiał, że czuła się zauważona, przyciągnęła ją. Ich interakcje zaczęły się od niezobowiązujących pogawędek po sesjach, tu komplement, tam lekki żart. Był czarujący, z bezwysiłkową charyzmą, której Claire nie mogła zignorować. W kolejnych dniach ich spotkania stały się częstsze. Flirt Ryana był subtelny, ale niewątpliwy. Po raz pierwszy od dłuższego czasu Claire znów poczuła, że żyje.
Kiedy Ryan zaprosił ją na kawę po treningu, nie wahała się ani chwili. Gdy siedzieli w cichej kawiarni, popijając napoje, Ryan słuchał jej, jakby naprawdę mu zależało. Nie rozmawiał o pracy, nie pytał o jej małżeństwo. Zamiast tego pytał o jej sztukę, o jej pasję, marzenia, aspiracje. Sposób, w jaki patrzył na nią z tak szczerym zainteresowaniem, sprawił, że Claire poczuła się ważna. Nie zdawała sobie sprawy, jak bardzo brakowało jej bycia zauważoną, dopóki Ryan nie zrobił tego tak bez wysiłku. Napięcie nie trwało długo. Claire ciągle o nim myślała. Flirty, ukradkowe spojrzenia, chemia, która się między nimi gotowała, to było niezaprzeczalne. A kiedy Ryan pocałował ją po raz pierwszy, poczuła się, jakby iskra rozpaliła coś głęboko w niej. Odwzajemniła jego pocałunek bez wahania. Gdy romans Clary i Ryana rozkwitł, Claire poczuła przypływ emocji, których nie doświadczyła od lat. Poczucie winy było obecne, czaiło się w tle, ale zostało zagłuszone przez odurzający dreszczyk pożądania, ponownego poczucia życia. Ryan był wszystkim tym, czym nie był Daniel. Był obecny, namiętny, a przede wszystkim sprawiał, że czuła się ważna. Ich spotkania były sekretnymi, ulotnymi chwilami skradzionymi z codzienności. Każde spotkanie, każdy skradziony pocałunek był jak kawałek wolności, wolności od monotonii jej małżeństwa, wolności od przygniatającego ciężaru jej niewypowiedzianej samotności. Z Ryanem czuła się widziana, słyszana, rozumiana. Ale w miarę jak Claire zagłębiała się w romans, zaczęło ją dręczyć poczucie winy. Co pomyślałby Daniel, gdyby się dowiedział? Czy w ogóle BY się tym przejął? Był tak odległy przez tak długi czas, że Claire zaczęła się zastanawiać, czy w ogóle zauważył jej nieobecność. Nie wiedziała, czy może powiedzieć mu prawdę. A nawet gdyby to zrobiła, czy miałoby to znaczenie? W międzyczasie tajemnice Daniela kłębiły się tuż pod powierzchnią. On również rozpoczął romans, choć dobrze go ukrywał. Ewa, jedna z jego podwładnych w pracy, była tą drugą kobietą. Była młodsza od Clary, ambitna i chętna do zadowolenia. Daniel czuł do niej pociąg w sposób, jakiego nie czuł od lat. Sprawiała, że czuł się żywy w sposób, którego nie mogła mu już zapewnić stagnacja jego małżeństwa. Kiedy Daniel zaczął zostawać w biurze do późna, Claire zauważyła zmiany. Jego nieobecność, niegdyś cichy towarzysz, teraz wydawała się bardziej przemyślana. A kiedy zaczął wykazywać oznaki stresu, a nawet niepokoju, Claire zaczęła się zastanawiać. Czy za jego późnymi nocami kryło się coś więcej, niż mówił. Ale nigdy nie zapytała go o to wprost. Zamiast tego zagłębiła się we własnym romansie, własnej ucieczce.
W miarę upływu tygodni napięcie między Klarą i Danielem stawało się coraz bardziej wyczuwalne. Poczucie winy Klary narastało, podobnie jak jej gniew. Tak wiele poświęciła temu małżeństwu, tak długo próbowała je naprawić, a jednak Daniel zdradził ją na swój własny sposób. Miała pełne prawo szukać ukojenia gdzie indziej. Ale mimo to kłamstwa zaczęły jej ciążyć. Daniel również zaczął nabierać podejrzeń. Późne noce. Okazjonalne nieodebrane połączenia. Zaszyfrowane wiadomości na telefonie Klary. Nie był głupcem. Zaczął węszyć, sprawdzać jej telefon, wiadomości, próbując poskładać puzzle rosnącego dystansu żony. A kiedy natknął się na SMS-a od Ryana, jego podejrzenia się potwierdziły. Ale Daniel nie skonfrontował się z Klarą, nie od razu. Zamiast tego wynajął prywatnego detektywa, który śledził i dokumentował każdy jej ruch. Śledczy dostarczył potępiających dowodów, romans Klary był prawdziwy. Teraz plan Daniela zaczął nabierać kształtów. Jeśli mogła go zdradzić, pokazał jej, jak bardzo to boli. Rozpoczął romans z Ewą bardziej lekkomyślnie, dreszczyk tajemnicy stał się czymś, czego pragnął. Ale w głębi umysłu zaczął planować zemstę. Śnieg za oknem zaczął osiadać w miękkich zaspach na podwórku, a świat pokrył się ciężkim, cichym kocem. Wewnątrz panowała duszna atmosfera, bardziej niż kiedykolwiek. Claire właśnie wróciła z wirującego spotkania z Ryanem, a jej puls wciąż szalał z podniecenia, gdy była trzymana i całowana z dzikością, jakiej nie znała od lat. Lekko drżała, nie z zimna, ale z nielegalnego dreszczyku ich romansu. Ostatnią rzeczą, jakiej się spodziewała, wchodząc do domu, był widok Daniela siedzącego przy stole w jadalni, jego ciemne oczy były zimne, a postawa sztywna. W pokoju panowała niesamowita cisza, a żołądek Clary skręcił się w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Cicho zamknęła za sobą drzwi, ale Daniel nawet nie drgnął. Skupił się całkowicie na niej, jego spojrzenie było ostre i niezachwiane. Przez krótką chwilę zastanawiała się, czy się dowiedział, czy wiedział o Ryanie. Ale jak mógł? Była taka ostrożna, taka skryta. A jednak on tam był, czekał, a jego wyraz twarzy był już przepełniony mroczną pewnością. Claire, powiedział niskim, przyciętym głosem. Musimy porozmawiać. Jej serce przyspieszyło. Już czuła ciężar tej rozmowy wiszący w powietrzu, ciężki i złowieszczy. Zmusiła się do zachowania spokoju, choć w środku jej klatka piersiowa się zaciskała. O czym? Zapytała spokojnym głosem, nie zdradzając strachu, który budził się pod powierzchnią. Daniel nie odpowiedział od razu. Po prostu wpatrywał się w nią, jakby próbując odczytać ukryte warstwy jej wyrazu, te, które tak starannie maskowała.
Cisza ciągnęła się, a każda sekunda wydawała się wiecznością. W końcu, z celową przerwą, odezwał się ponownie, a jego słowa były zimniejsze niż kiedykolwiek. O twoim romansie, powiedział płaskim, pozbawionym emocji tonem. Claire zamarła. Słowa te były jak policzek w twarz. Nie była przygotowana na ich bezpośredniość, brutalną jasność w jego głosie. Przez sekundę nie czuła się realnie, jakby to był jakiś koszmar, z którego mogłaby się obudzić w każdej chwili. Ale prawda o tym uderzyła ją jak zimny, twardy cios w brzuch. Oddech uwiązł jej w gardle, ale nie pozwoliła sobie na panikę. Czuła, jak przyspiesza jej puls, a jej umysł szukał wyjścia z tej sytuacji. Czy on blefował? Czy to możliwe, że tak naprawdę nie zdawał sobie z tego sprawy? Szybko spróbowała się uspokoić, a szok zamienił się w zimną maskę obojętności. O czym ty mówisz? Zapytała, choć jej głos lekko się wahał. Daniel wstał powoli, odsuwając krzesło z piskiem, który sprawił, że podskoczyła. Szedł w jej stronę rozważnymi krokami, jego ruchy były powolne, ale groźne. Było w nim teraz coś innego, kontrolowany gniew, jakby delektował się chwilą. Wiem, Klaro. Wiedziałem od jakiegoś czasu, powiedział niskim, groźnym głosem. Te wszystkie późne noce, dziwne SMS Y, myślisz, że tego nie zauważyłem? Claire zaczęła się zastanawiać. Była taka ostrożna, prawda? Kasowała SMS Y, nie odbierała połączeń, by uniknąć podejrzeń. Ale Daniel zauważył. Daniel zawsze zauważał. Daniel, nie rozumiesz, zaczęła, a jej głos lekko drżał, gdy słowa opuszczały jej usta. Byłam. Co takiego? Przerwał, a jego głos wzrósł, napięcie między nimi trzeszczało. Znudzona. Samotna? Myślisz, że to usprawiedliwia to, co zrobiłaś? Jego oczy były wściekłe, płonęły gniewem, którego nie widziała od lat. Serce Clary waliło jak oszalałe. Czuła, jak ściany zamykają się wokół niej. Jej klatka piersiowa była ściśnięta, duszona ciężarem winy i przytłaczającym poczuciem nieuchronności. Nie chciałam cię skrzywdzić, wyszeptała, jej głos był ledwo słyszalny. Wyraz twarzy Daniela nie złagodniał. Nie możesz tego usprawiedliwiać, Klaro, powiedział lodowatym głosem. Wiem, kim on jest. Ryan, prawda? Wypluł to imię, jakby smakowało nieświeżo w jego ustach. Myślisz, że możesz mnie tak po prostu odrzucić i iść dalej z nim?
Claire otworzyła usta, by coś powiedzieć, ale nic z nich nie wyszło. Jej myśli wymknęły się spod kontroli i po raz pierwszy od dłuższego czasu zdała sobie sprawę, że nie zna odpowiedzi. Nie myślała o tym, co opowie Daniel, jaka będzie jego reakcja, gdy nieuchronnie się dowie. Myślała tylko o Ryanie, o intensywnych, odurzających emocjach, które sprawiał, że czuła. Ale teraz, w obliczu zniszczenia swojego małżeństwa, nie mogła znaleźć odpowiednich słów. Zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, zadzwonił dzwonek do drzwi, głośny i nagły, przerywając napięcie między nimi. Serce Clary niemal wyskoczyło z piersi. Wiedziała, kto to bez wątpienia był. Ryan. Oczy Daniela zwęziły się, gdy podążył za jej spojrzeniem w kierunku drzwi. Nie dało się pomylić spojrzenia Daniela z rozpoznaniem. On wiedział. Uświadomienie sobie tego faktu ugrzęzło w żołądku Clary jak ciężki kamień. Pośpieszyła do drzwi prawie za szybko, ale gdy sięgnęła ręką do klamki, głos Daniela ją zatrzymał. Nigdzie nie pójdziesz, warknął. Krew Clary stała się zimna. Odwróciła się do niego, a jej umysł ogarnęła panika. Proszę, Daniel, nie. Ale było już za późno. Ryan już otworzył drzwi. Stał tam, jego szerokie ramiona blokowały drzwi, jego oczy migały od Clary do Daniela, wyczuwając napięcie, które wisiało w powietrzu. Claire. Powiedział ostrożnie, przekraczając próg. Czy wszystko w porządku? Zanim zdążył dokończyć, pięść Daniela wystrzeliła, brutalnie uderzając Ryana w szczękę. Ryan zachwiał się, zaskoczony siłą ciosu. Claire krzyknęła, a jej ciało instynktownie ruszyło w stronę Ryana, ale było już za późno. Daniel rzucił się na niego ponownie, wściekłość wzięła górę nad jego racjonalnym umysłem. Odejdź od niej! Ryknął Daniel, jego głos był przepełniony wściekłością. Ryan walczył, odpychając Daniela z całej siły, ale Daniel był nieugięty. Dwaj mężczyźni zderzyli się ponownie, tym razem z większą siłą. Walka była surowa i dzika, napędzana gniewem, zazdrością i rosnącą świadomością, że zdrada Clary zniszczyła wszystko. Claire patrzyła na to z bezradnym przerażeniem, zamrożona przemocą rozgrywającą się przed jej oczami. W chaosie wizja Clary rozmyła się, gdy wyciągnęła rękę w ich kierunku. Nie mogła myśleć. Nie mogła przetwarzać informacji. Mogła tylko reagować. Chwyciła pierwszą rzecz, jaką znalazła, jeden z noży kuchennych, i bez zastanowienia wbiła go w bok Daniela. Ostrze przecięło jego ciało z obrzydliwą precyzją. Daniel syknął w szoku, potykając się o Ryana, z nożem wbitym głęboko w bok. Daniel upadł na podłogę, a jego ciało wygięło się w sposób, który sprawił, że Claire zaburczało w brzuchu. Jego oddech był nierówny i płytki. Krew tryskała z rany, zbierając się na drewnianej podłodze. Jego ręka instynktownie powędrowała do rany, ale było jasne, że nie przeżyje.
Claire stała tam, jej ręce trzęsły się gwałtownie, a serce waliło jej w piersi. Rzeczywistość tego, co właśnie zrobiła, co oboje zrobili, zaczynała do niej docierać. Nigdy sobie tego nie wyobrażała. Nigdy nie myślała, że to zajdzie tak daleko. Ale teraz nie było już odwrotu. Ryan, równie oszołomiony, klęczał obok Daniela, desperacko próbując zatamować upływ krwi. Claire, musimy wezwać karetkę, powiedział, jego głos był rozgorączkowany. Claire potrząsnęła głową, a jej wzrok zamgliły łzy. Za późno, wyszeptała, jej głos drżał z niedowierzania. On odszedł. Ręce Ryana unosiły się nad klatką piersiową Daniela, ale nic więcej nie mógł zrobić. Szkoda została wyrządzona. Oczy Daniela otworzyły się, ale nie było w nim już walki. Jego usta poruszyły się w słabym szepcie, jego głos był ledwo słyszalny. Ty zabiłaś mnie, jego oczy zamknęły się na Claire, dziwna mieszanka zdrady i smutku w jego spojrzeniu. Kochałem cię, a ty mnie zabiłaś. Serce Clary pękło, gdy spojrzała na niego z góry, a zimna prawda jego słów przeniknęła do jej kości. Zabiła go nie tylko nożem, ale swoimi czynami, swoimi wyborami. Nie było teraz żadnego usprawiedliwienia. Nie mogła cofnąć szkód. I wtedy oczy Daniela zamknęły się po raz ostatni. W pokoju zapadła cisza. Ryan spojrzał na Klarę, jego oczy rozszerzyły się w panice. Musimy iść. Musimy się stąd wydostać. Claire nie odpowiedziała. Nie mogła. Była odrętwiała, a ciężar morderstwa uciskał jej klatkę piersiową niczym dusząca siła. Poczucie winy, przerażenie, dezorientacja, wszystko to zlewało się ze sobą, zaciemniając jej umysł. Ryan chwycił ją za ramię, jego uścisk był mocny, ale delikatny. Klaro, musimy wyjść. Teraz. Ale gdy naglący ton jego głosu przebił się przez jej mgłę, Claire zdała sobie sprawę, że oboje są w tym razem. I bez względu na to, jak bardzo chciała uciec od koszmaru, który stworzyli, nie będzie ucieczki przed konsekwencjami. Krew na jej rękach podąży za nią, bez względu na to, dokąd się uda.